Dzień dobry, witam Państwa. Atmosfera wyczekiwania trwa w najlepsze. Na ten moment euro-dolar to jeden trzydzieści osiem czterdzieści osiem, także widać, że są delikatne przymiarki do tego, aby lekko umocnić dolara, aczkolwiek myślę, że to póki co są ruchy spekulacyjne, tak naprawdę nie wieszczące żadnego poważniejszego ruchu. Oczywiście w ślad za euro-dolarem podążyła złotówka. U S D P L N to poziom rzędu dwa siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt, euro złoty to poziom rzędu trzy siedemdziesiąt osiem trzydzieści, trzy siedemdziesiąt osiem czterdzieści, trzy siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt, także tutaj mamy delikatne osłabienie, ale dosłownie względem wczorajszego zamknięcia jest to trzydzieści czterdzieści pipsów, także ruch kosmetyczny. A w dniu dzisiejszym cała seria danych. Pierwsza z nich to godzinie jedenastej zero zero indeks Z E W z Niemiec. Wartość oczekiwana to minus piętnaście przecinek pięć dziesiątych punkta względem minus sześć przecinek dziewięć dziesiątych punkta z miesiąca poprzedniego. Natomiast nie sądzę, aby publikacja ta wpłynęła na rynek. O godzinie czternastej trzydzieści przenosimy się za ocean i poznamy wartość inflacji P P I w Stanach Zjednoczonych. Wartość oczywiście miesiąc do miesiąca. Wartość oczekiwana to deflacja na poziomie zero przecinek dwa dziesiątych procent względem zero przecinek sześć dziesiątych procent z miesiąca poprzedniego. Trzecia w kolei publikacja to piętnasta zero zero i napływ kapitału netto w miliardach dolarów, oczywiście również w Stanach Zjednoczonych. Wartość oczekiwana to napływ na poziomie osiemdziesięciu pięciu miliardów względem stu dwudziestu i dziewięciu dziesiątych miliarda z miesiąca poprzedniego, także tutaj spadek, aczkolwiek znowu nie wydaje się, żeby ta publikacja mogła w istotny sposób wpłynąć na rynek. A dlaczego? Ano dlatego, że o godzinie dwudziestej piętnaście poznamy najważniejszą z publikacji, na którą czekamy praktycznie od dwóch tygodni. Mam tutaj na myśli decyzję amerykańskiego Fedu, dokładnie F O M C, co do stóp procentowych. I tutaj przyznam szczerze, bardzo ciekawa sytuacja. Mamy trzy scenariusze, już dawno nie było tak, takiej różnorodności na rynku. Pierwszy ze scenariuszy przewiduje, że Ben Bernanke i Fed nie ugnie się pod presją rynku i presją polityków i pozostawi stopy procentowe na niezmienionym poziomie. Wówczas reakcja, która może nastąpić, to umocnienie dolara i zejście do poziomu rzędu trzy siedem, jeden trzydzieści siedem osiemdziesiąt. Natomiast wiele wskazuje, rynek generalnie oczekuje, że będzie miała miejsce obniżka. Z tym, że tutaj znowu jesteśmy podzieleni. Jedni z analityków uważają, że obniżka będzie o dwadzieścia pięć punktów bazowych, natomiast inni uważają, że będzie to aż pięćdziesiąt. A ewentualna obniżka stóp procentowych myślę, że zaszkodzi dolarowi i otworzy drogę na jeden czterdzieści na euro-dolarze, co oczywiście nie pozostanie bez echa na złotówce. Jaką ścieżkę ostatecznie obierze Ben Bernanke, dowiemy się o godzinie dwudziestej piętnaście, a faktycznie będziemy mogli to zdyskontować dopiero jutro rano. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia, do widzenia.